Ktoś wie, co to jest za drzewo? Nie. A może teraz już wiecie? Nie? A teraz? To piękny krzew granatów. Nie wiem, czy można to nazwać drzewem. To aż wielkie nie jest, to takie raczej krzewy. O, w tle słychać konie. Piękne granaty będą tutaj. Też powinny być dojrzałe gdzieś w okolicy Rosz Haszana. Te, które już mają owoce, bo te, które jeszcze kwitną, to zajmie im jeszcze kilka miesięcy. Będą gdzieś koło grudnia, ale zobaczcie, że na jednym krzewie macie i kwiaty, i owoce.